Jeżeli chcesz poznać samego siebie, doświadczyć, przeżywać prawdę o sobie, godność, to kim jesteś, to wówczas dokonujesz wyborów. Takim podstawowym wyborem jest, kogo chcesz słuchać, kogo chcesz naśladować. Bo zakładasz, że ta osoba, czy ten trend myślowy pomoże ci osiągnąć twoje poszukiwanie, poznanie siebie, prawdę o sobie. Pamiętam takie wydarzenie na jednej z moich misji. Taka nieduża wioska dojazdowa, mała wspólnota, około pięćdziesiąt osób. Przyjeżdżam raz, przyjeżdżam drugi raz, przyjeżdżam trzeci raz. Była wyznaczona msza święta i nie ma nikogo. Zaparkowałem auto przy kaplicy i tak chodzę sobie po ulicy. Jest tam, wiemy, że jest tam wielu katolików. Po pewnym czasie, dziesięć minut, pojawia się jedna, dwie osoby, które są, mieszkają blisko, a więc widzą, że jestem, przychodzą. I tak któregoś dnia przyjeżdżam po raz kolejny, aby odprawić mszę świętą. Brama wjazdowa do posesji, gdzie jest kościół, jest zamknięta, kościół zamknięty, nikogo nie ma. Wtedy chodzę sobie po ulicy i pojawia się kilka osób. Nie wiem, czy są katolikami, czy nie, po prostu ich nie znam. Nigdy nie widziałem w kościele. I wtedy na ich, w ich obecności strząsłem pył z moich spodni i powiedziałem do nich: powiedzcie katolikom, że ciągle bliskie jest Królestwo Niebieskie w ich życiu. Niedzielna refleksja, szóstego lipca. Dzisiejsza Ewangelia Łukasz, rozdział dziesiąty, jeden dwanaście, siedemnaście dwadzieścia. I Chrystus w Ewangelii mówi do swoich apostołów, ich posyła. Idźcie do miejscowości, wiosek, idźcie tam, gdzie ja zamierzam przyjść. Nie jest to posłanie dla posłania, ale posłanie jakby przygotować te miejscowości, te społeczności, tych ludzi na Jego przyjście. I tak samo dzieje się obecnie. Chrystus posyła osoby do twojego życia, posyła do twojej rodziny, do twojego społeczeństwa, aby je przygotować, bo On przychodzi. Posyła do ciebie, aby przygotować twoje serce. Przede wszystkim i nade wszystko otworzyć twoje serce i je przygotować na powitanie, rozpoznanie, powitanie, przyjęcie, zaakceptowanie.
Chrystusa albo go odrzucenia. <laughs> To jest twój wybór. Dzisiaj dzieje się tak, że wiele osób będzie praktykowało, ale nie rozpoznaje przychodzącego Chrystusa, bo ich serce jest zamknięte, ich serce jest skupione na rzeczach tego świata. Chrystus przychodzi i nie ma możliwości wejść do serca, przemienić człowieka od głębi serca. I On przychodzi do ciebie. Posyła najpierw i przede wszystkim swoich wysłanników, aby przygotować twoje serce. Czy rozpoznajesz tych, których chcesz słuchać, tych, których chcesz naśladować, jako wysłannicy Chrystusa i przygotowujesz się, otwierasz swoje serce, słuchasz ich, naśladujesz ich, ponieważ wierzysz i pragniesz przyjąć Chrystusa, który przychodzi. Twój wybór.